Cześć, witajcie w nowym vlogu. Wybaczcie, ale mam w buzi cukierka, dlatego że od prawie 2 tygodni się kuruję. Coś mnie wzięło. Jakaś choroba. I nie mogę się wyleczyć, podleczyć. Teraz właśnie jem cukierka, dlatego że jestem na etapie, wiecie, wychodzenia z tej choroby, kiedy wasze gardło po prostu jest wysuszone na wiór. No to właśnie mam dokładnie ten etap teraz i spaceruję sobie z rana, dlatego mam ubraną grubą kurtkę. Właśnie, że jest zimno z rana, bo odprowadziłam właśnie Arifę do przedszkola i jako, że jestem przeziębiona, no to się pilnuję i chodzę w tej mojej puchowej kurtce tutaj, żeby wszystko było ciepło. Trzymajcie kciuki, żebym się ogarnęła, żeby wszystko było ok, bo już mam dosyć prawie 2 tygodnie, a nie chcę pojechać do lekarza i dostać antybiotyku. No, więc wczorajszy dzień w sumie spędziłam tylko na odpoczywaniu. Nic nie robiłam, co jest dla mnie w ogóle bardzo rzadkim <laughs> zjawiskiem, żebym po prostu siedziała i nie robiła nic. Ale tak, wczorajszy dzień musiał taki po prostu być. I rzeczywiście czuję się lepiej, więc muszę trochę ogarnąć to, jak odpoczywam, bo ja nie odpoczywam na całego. Robię to tak, wiecie, odpoczywając coś tam w międzyczasie robię. Ja stwierdziłam, że nagram vloga z dzisiaj, jako że się lepiej czuję, żeby znowu się w ten rytm życia wbić. Jest godzina właśnie 8:55. Ja sobie dreptam do domu, ale jeszcze zanim pójdę do domu, muszę zejść do supermarketu. Dokładnie A101. Dlaczego? Dlatego, że są tam fajne okazje zakupowe. Boże, ja idę w puchowej kurtce, tam dziewczyna w takim topie z nerkami odkrytymi. Nie mogę patrzeć, aż mi się zimno robi. W każdym razie w supermarkecie A101 są fajne promocje, fajne rzeczy teraz poprzychodziły. Wiecie, Black Friday się zbliża, więc wszędzie te okazje. Ale czasami w supermarketach takie fajne rzeczy rzucają. No i dzisiaj będę starała się upolować pewną rzecz. Pewną rzecz, jak mi się uda, to wam pokażę, o co chodzi. Także trzymajcie kciuki, że mi się to uda.
Tu mamy, zobaczcie, bananowce. Idziemy. Idziemy dalej. Zobaczcie. Ktoś położył tutaj karton i koteczek sobie śpi, tak. Tak zimno jest już, no. O, tutaj zobaczcie. Ktoś zrobił taki prowizoryczny domek dla kotków Boziu. Takie biedactwo. No. No ale chociaż coś takiego. Dobre i to, prawda? No dzień dobry, kocie. Sobie przed sklepem. Tutaj śpi. Pięknie. Jaki piękny jestem. Słuchajcie, misja powiodła się sukcesem. To znaczy, myślałam na początku, że się nie uda kupić, ale się udało kupić. Poszłam do tego pierwszego sklepu, który jest najbliżej naszego mieszkania i tam pan mi mówi, nie ma, sprzedaliśmy. Mówię, jak panie, nie ma, jak ja wchodzę 8:58, jeszcze przed czasem otwarcia, bo wiecie, od 9 otwierałem, ale te 2 minutki przed weszłam, jeszcze nikogo nie zdążyli na kasie obsłużyć. Jak jest sprzedane, jak nie jest sprzedane, jak od 23 listopada miało się pojawić w sklepie. No on do mnie, że czasami przychodzą wcześniej, oni czasami wcześniej wykładają. Ja tak sobie myślę, serio? To po co się reklamujecie? Po co jest na stronie tego sklepu, że okazje i tak dalej, i tego, tego dnia to i to będzie w sklepie, nie? A więc pewnie ktoś z obsługi dla siebie albo dla kogoś znajomego zakładam, że wziął jakby, no dobra, no nie mam nikomu tego za złe, no bo jakieś tam korzyści z tej pracy też wynikają. I stwierdziłam, ale jest przecież jeszcze drugi ten sklep, A Yuzbir, więc się przejdę. No i się przeszłam, ale już taka zrezygnowana. I sobie myślę, nie no, jak w jednym sklepie coś takiego się zadziało, to w drugim sklepie też będzie taka akcja. No, ale wchodzę. Już w ogóle po tych pudłach tego całego sprzętu, bo teraz jakieś dziwne akcje są, że jest pełno odkurzaczy, jakieś pełno suszarek, robotów kuchennych i tak dalej w tym sklepie. Jakieś takie okazje są. No, więc wchodzę zrezygnowana trochę do tego sklepu. Widzę już tam kupkę tych kartonów z tym sprzętem. I zaczynam oglądać tak powoli, powoli, powoli. Już praktycznie drugi raz sprawdzałam wzrokiem te kartony, żeby się upewnić na 100%, ale już byłam pewna, no nie ma, no nie ma, no. I nagle dostrzegłam. Dostrzegłam to, po co przyszłam.
Także będę testowała. Pokażę Wam zaraz w domu, co to jest. Cieszę się bardzo, bo na internecie ta maszynka kosztuje 1000 lir. Tutaj za nią zapłaciłam teraz w tym sklepie 600 lir, więc to jest fajna okazja. Listopad w Mersin. Tak wygląda. Jaśminowo pachnie. <laughs> Chodzimy, Eloś. Przyszłam właśnie do domu, ogarnęłam Elę, przebrałam się i już jestem tutaj z Wami, aby Wam pokazać i powiedzieć to, co kupiłam. Do sprzątania domu marzą mi się dwie rzeczy, dwa sprzęty, żebym była w pełni usatysfakcjonowana i szczęśliwa. I jednym z tych sprzętów jest parownica czyszcząca. I oczywiście ja sobie marzę o takiej, wiecie, większej parownicy czyszczącej, żebym mogła podłogi myć, żebym mogła wszystko tym wyczyścić, ale taki sprzęt kosztuje od 5000, taka chyba najtańsza opcja z takich, które mnie interesują wzwyż, jeżeli chodzi o te modele. W każdym razie stwierdziłam, że fajnie by było taki sprzęt wypróbować przed i zobaczyć, czy to się sprawdza. Dlaczego? Dlatego, że ja ani wśród swoich znajomych, ani w mojej rodzinie u nikogo takiego urządzenia nie wiedziałam, nikt mi takiego urządzenia nie zachwalał. Ja te urządzenie znam tylko z jakichś filmików w internecie. I pojawiła się właśnie okazja w A101, zobaczyłam, że pojawi się taka mini, mini parownica myjąca marki Kiwi. I to jest chyba turecka marka, tak ona wygląda. Taka malutka, jak widzicie, parownica myjąca. I stwierdziłam, że mogę ją kupić, skoro ona w internecie kosztuje około 1000 lir, no to skoro tutaj jest okazja i mogę ją kupić o 400 lir mniej, czyli za 600 lir, to czemu by nie skorzystać i nie spróbować i jej nie przetestować. Jeżeli nie wiecie, to dzięki takiemu urządzeniu możecie wyczyścić praktycznie wszystko. Kuchnia, jakieś takie, wiecie, bardzo trudne zabrudzenia typu zaschnięty tłuszcz i tak dalej. Wszyscy wiedzą, z czym to się wiąże, jakie to jest sprzątanie i tak dalej. Kamień usuwa oczywiście, czyli można posprzątać całą łazienkę, posprzątać całą kuchnię. Taka parownica myjąca umożliwia też właśnie sprzątanie bez chemii. Tym też można myć podłogi. Oczywiście ta jest za mała, bo ja bym musiała tam na kolanach zasuwać.
Ale tak, takie mini urządzenie na pewno pozwoli mi posprzątać kuchnię czy też łazienkę. No i tym też można myć okna, co jest w ogóle super, bo ja mam bardzo dużo okien, więc chciałabym sprawdzić. Oczywiście tym można też wyczyścić wszelkie meble tapicerowane, czyli na przykład te krzesła, które mam z tyłu, mogę wyczyścić swoją kanapę, mogę wyczyścić materac, mogę wyczyścić dywan, zabawki, pluszaki dziecka, bo parownica też odkaża, zabija bakterie, zabija roztocza, a to w domu, gdzie jest dziecko, jest w ogóle super opcją, czyli sprzątacie bez chemii, plus do tego dezynfekujecie sobie mieszkanie i jeżeli ma się zwierzęta, to podobno też jest dobre. No, my mamy kota, my mamy psa, oczywiście dbamy o higienę i pies po każdym spacerku jest umyty, ma łapki umyte, ma pupkę umytą i tak dalej. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że chociaż raz w miesiącu fajnie by było taką parownicą przejechać po materacu, przejechać właśnie po meblach tapicerowanych. No i stwierdziłam, dobra, to kupuję taką oto małą i będziemy testować, a jak mi się sprawdzi, to kupię taką porządną, dużą. I wtedy będę wiedziała, że to jest coś dla mnie, bo może się okazać, że nie. Więc robimy sobie unboxing takiego urządzenia. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, to sobie otwieramy. Ta tutaj parownica, jeżeli chodzi o takie dane, możecie sobie sprawdzić, ile ma watów. 350 ml, 3 bary ciśnienia, tak? Tak to się mówi? No w każdym razie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Widzę, że było nieotwierane, bo nie ma bałaganu. Wiecie, czasami ludzie otwierają takie sprzęty. Oczywiście tutaj jakieś instrukcje są. Kto by to czytał? No i tutaj jest ten przewód. No myślałam, że będzie gorzej wykonany, jak patrzyłam na filmiki. No nawet nie jest taki, że tak powiem, taki byle jaki. No widzę, okej, dobra. Tutaj mamy pierwszą końcówkę i na to... A dobra, tutaj jest lejeczek. Lejek jest. Pierwsza końcówka, na którą się zakłada, to jest końcówka do czyszczenia tutaj. Ta jest tutaj, o, widzicie? Do okien, do kabiny prysznicowej. Tutaj mamy właśnie taki malutki otwór i to tak z tym otworem to najbardziej wyrzuca parę i można właśnie w takich zakamarkach wyczyścić. Tutaj mamy też szczoteczkę, opcję ze szczoteczką. No i też mamy taką zakrzywioną nakładkę, chyba się na to nakłada, tak mi się wydaje. Tak jest, to się też na to nakłada, czyli na tą nakładamy tą nakładkę albo też Tę szczoteczkę. Ok, dobra. No i samo chyba urządzenie tu mamy. Tak, tutaj jest takie pudełeczko, miarka na wodę. Tak, na 250 ml to 3, a to jest na 350 ml. No to urządzenie jest małe, więc no nim podłogi nie umyję, nim całego mieszkania nie wysprzątam, ale powiem Wam, że jest masywniejszy niż się spodziewałam. Ok, czyli ma zabezpieczenie tutaj. A dobra, czyli jak chcę przycisnąć, żeby działało, to muszę pociągnąć tu i muszę przycisnąć wtedy tutaj przycisk, wtedy on mi się przyciska. Bo jak puszczę, to jak będę naciskała, to nie będzie działać. Także fajne zabezpieczenie też, żeby dzieci sobie nie zrobiły krzywdy. Tak to wygląda. To co? To idę nalewać wody i sprawdzimy, jak to działa. Byłam w trakcie mycia okien. Ja sobie robię to na raty, bo ja jednego dnia nie jestem w stanie tego ogarnąć i mam umyte we wszystkich pokojach, tylko został właśnie mi duży pokój. Tam jedno duże okno umyłam, bo tam jeszcze mam taką barierkę balkonową, czyli taki balkon francuski, tak zwany żygownik po polsku. Także tamta szybka była ciężka do umycia, także to umyłam i została mi kuchnia i balkon, czyli najgorsze. No jak zobaczyłam, właśnie akurat byłam w trakcie mycia tych okien i sobie na każdy dzień rozdzieliłam robotę i zobaczyłam tą maszynkę i stwierdziłam, dobra Gabi, poczekaj, poczekaj do czwartku i zobacz, czy ta maszynka działa, bo na czystych oknach to wiecie, jak to jest. Więc ja sobie tutaj wyciągnę te rzeczy. O. Dla mnie najważniejsze, żeby ta parownica umożliwiała mi łatwiejsze mycie okien, wyczyszczenie, wiecie, okapu, płyty indukcyjnej z tłuszczu, szczególnie jak coś się smaży takiego porządnego, i łazienka, żeby kamień schodził, żeby te zakamarki wyczyścić i kabina prysznicowa. To jest dla mnie priorytetowe, także zobaczymy, czy się sprawdzi. Chyba też pierwszy raz na kanale u mnie <laughs> robię jakiś unboxing jakiejś rzeczy i robię test. No cóż, zawsze musi być ten pierwszy raz. To nie jest filmik sponsorowany, żeby było jasne. Tu sobie włożyłam i sobie wlewam wodę. Ten otwór jest tutaj mały, także muszę powoli to robić. I fajnie jest, że dodali ten taki lejek. Ok. Ok. No i teraz sobie zakręcam. Tak wygląda taka zakrętka. W ogóle jak macie parownice myjące, to dajcie mi znać, jak Wam się sprawdzają. Czy jesteście zadowoleni z tego sprzętu. No i ja sobie chyba podłączę ten taki przedłużacz. Ok. I tutaj są dwa światełka. Czerwony. Jak będzie zielony, to możemy zacząć sprzątać.
Zaraz Wam pokażę. Zielone światełko mi się pali. Widać, widać. Tak ustawiłam kamerę, żeby było mniej więcej tutaj dobrze widać. No i co? I spróbuję wyczyścić tutaj takie plamy od tłuszczu, które tak naprawdę nie schodzą inaczej niż przy mechanicznym zdrapywaniu. Okej. Sprawdzam, czy schodzi. Sprawdźmy. No, rozpuszcza się ten tłuszcz. Ładnie jest wyczyszczone. Dobra, to teraz zobaczymy, jak będzie czyściło tutaj ścianę, kafle. Podobno ma nie zostawiać smug. No zobaczymy. Zdecydowanie kabel mógłby być dłuższy. Zobaczymy. Niby ma nie zostawiać smug, no ale nie wiem. Zobaczymy. Mi chodzi o usunięcie tłuszczu. No, powiem Wam, że jest spoko. No, tutaj widzę. Tak, tutaj ciężko też było usunąć. I ładnie zeszło. No, ale najlepiej właśnie chyba widać tutaj. Po okapie. Dobra, czas teraz na takie konkretne wyzwanie, którym są okna tutaj, te z przodu w kuchni. Akurat świeci słońce, więc widać idealnie ten cały kurz z morza, z tych wszystkich nowych budynków, które robią w pobliżu. To wszystko się zbiera w powietrzu i naprawdę taki konkretny pył mi tutaj osiada na tych oknach. Zaraz Wam pokażę. Okna wyglądają bardzo źle, bardzo źle. Tutaj słońce właśnie świeci przez pierwszą połowę dnia i to wygląda bardzo źle, więc chyba to będzie taki najlepszy test dla tego urządzenia. Wylałam tam wodę, która została, nalałam jeszcze raz, tak żebym mogła sobie spokojnie tutaj takie okno wyczyścić. Zobaczymy, na ile okien by mi starczyło i Wam pokażę teraz te okno, jak wygląda i po myciu tylko parownicą, plus drugie okno umyję parownicą plus detergentem do okna. Ok, tutaj widzicie te okno pierwsze. Będzie myte tylko parownicą.
A te drugie zaraz będę myła z detergentem takim, wiecie, do okna typowo. W międzyczasie, jak czekamy na parownicę, to oczywiście Balbinka tutaj na słoneczku się wygrzewa, tak. Balbinka to już taka duża koteczka jest, taka długa jestem, tak. Taka piękna jestem, kociczka, taki wampiruszko mój kochany. Okej, musiałam sobie wziąć taboret tutaj, żeby sobie postawić to urządzenie. Też przedłużacz, bo tutaj nie mam z tej strony gniazdka.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time.
Dobra, chyba nie muszę nawet robić testu z detergentem, bo tu mamy okno nieumyte, tu mamy okno umyte tylko i wyłącznie parownicą. Czy są smugi? Smug nie ma.
Time has gone and I grew up.
Czasami są te takie kropki od wody, ale to spokojnie, jak zetrzecie ręcznikiem papierowym, to ich nie ma.
I somehow made it through without losing sight.
W ogóle tutaj żadnych takich smug no nie ma.
And I still wonder where you are and if you found a way out.
No zobaczcie w ogóle, jaka jest różnica między jednym oknem a drugim. Bez detergentów.
The stories I've been told, they never seem to leave my mind.
Fantastyczne. Naprawdę podoba mi się.
And this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more.
Słuchajcie, przyszła moja paczka zamówienia z H&M i ja sobie zamówiłam dwa swetry z tego sklepu. On kosztował, uwaga, 679 lir. I tak wygląda. Taki krótszy. I taki wzorek ma. I drugi sweter jest biały, to znaczy taki bardziej kremowy, bo to nie jest taki śnieżno-biały. No ten sweter był droższy, ale pewnie dlatego, że jest większy. Większy model. 949,99, czyli 950. No i tak wygląda. Jest tutaj. Tak o, jak widzicie. Wam jeszcze te swetry pokażę, żebyście mogli zobaczyć. Ten droższy 950, 6% wełny, tak wygląda. A ten ciemniejszy wygląda tak. On jest bardziej taki cienki, ten jest grubszy, biały. I jest, o, widzicie, trochę dłuższy tutaj. Ten 679, tak? 680, no. Dzisiaj na obiad, o kolację mamy ulubiony rodzaj makaronu Arife. Arife sobie dzisiaj zażyczyła obiad o kolację, sama wybrała, co chce jeść, więc oczywiście jest makaron z jogurtem. I żeby zrobić właśnie taki makaron, potrzebujemy oczywiście zwykłego jogurtu. Do tego jogurtu oczywiście dodajemy soli, to jedyna przyprawa, jaką dodajemy. Oprócz tego sporą ilość czosnku. No chyba że lubicie mało. My lubimy bardzo dużo. I oczywiście jeszcze oprócz tego sosu jogurtowego będę robiła sos z salczy. Poczekajcie, już Wam zaraz pokażę. Potrzebuję do takiego sosu oczywiście salczę, czyli przecier pomidorowy. Potrzebuję masło i przyprawę, odrobinę wody. Biorę sobie teraz małą patelnię. Taką sobie wezmę patelnię. I na to sobie, o tutaj przesunę, sobie przesunę, o, żebyście mogli zobaczyć. Daję niewielką ilość, na tą patelnię niewielką ilość masła. Ja używam oczywiście takiego masła z Trabzon. Najlepsze na świecie. Tego masła nie daję jakoś bardzo dużo. O, ok. I to teraz daję na rozgrzanie, na ogień. Dobra. Teraz masło mi się rozgrzeje.
Dodaję oczywiście salczy. Teraz dodaję wody i muszę tą salczę tutaj sobie w tej wodzie dokładnie rozpuścić. Turecki przecier pomidorowy z salczą ma już w sobie soli, więc tak naprawdę soli nie musicie dodawać więcej. To jest suszona mięta, czyli jedna z trzech podstawowych takich przypraw tureckich znajdujących się w tureckim domu. Pul biber, kekik i mięta. Te przyprawy się najczęściej w Turcji używa. No i ja tutaj dodaję tej mięty sporo. My dodajemy pul biber, czyli suszoną ostrą paprykę. I tak oto powstał sos. Wam pokażę, jak to się prezentuje. Więc kładziecie po prostu makaron, tyle ile chcecie zjeść. Najczęściej używam makaronu takiego właśnie typu świderki albo takie muszelki. No, długi makaron taki typowy spaghetti się raczej nie nada. I to jest też w sumie dobry obiad na lato, wiecie? Bo to nie jest obiad, który się je bardzo gorący, no bo jogurt jest jednak zimny. Można zjeść też na zimno taki makaron. W ogóle to jest taka szybka opcja na obiad. Arife najbardziej kocha taki rodzaj właśnie makaronu, nie jakieś tam spaghetti, czy z jakimś tam innym sosem pomidorowym na przykład. Nie, nie, ona uwielbia właśnie taki makaron. Jeszcze tutaj dla Arife nałożę. Oczywiście sporo, bo Arife wyczekuje tego makaronu. I słuchajcie, na to kładziemy oczywiście jogurt. To jest jogurt zwykły. Nakładamy jogurt. Też według upodobania. Niektórzy lubią więcej, inni lubią mniej. Pozwólcie, że ja tutaj wam wszystkim nałożę taki jogurt. I tutaj Arife też nałożę. Jemy. I to też według upodobania. Niektórzy lubią mniej, my lubimy dość sporo, żeby ten jogurt się zmieszał z tym.
Arife na przykład lubi mniej, więc u nas jest tego sosu więcej. Makaron oczywiście przed jedzeniem, co robimy? Mieszamy, żeby wszystko było pomieszane, żeby ten sos jakby obtoczył każdy tutaj makaronik i można jeść takie szybkie danie obiadowo, obiadał, kolacja. Bardzo często jadamy. Zdarzy się, że raz w tygodniu, nieraz, bo Arife uwielbia. Także <laughs> nazwijmy to jogurt turecki, turecki makaron z jogurtem z polecenia Arife. Także spróbujcie takiego połączenia, jeżeli nie znacie, i dajcie znać, czy Wam smakuje. A któż to tutaj wlazł do torby? Ktoś to tutaj wlazł do torby? Do takiej malutkiej torby wlazła, tak? Tak, Malwinka taka do malutkiej torebki wlazła, tak. Jak fajnie w torbie. No wejdź tam w środku tego jeszcze raz.
Balancing on a weary line, too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix